Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Sąsiedzi z Zdziechowa. Dzisiaj będzie oprowadzenie po gospodarce. Jest trochę odmiennie, bo zaczynamy od grudnia, a nie od sierpnia. Dzisiaj będzie oprowadzenie. No to tutaj mamy Ursusa C330M z takim oto kultywatorem tutaj. Zębów to ma tyle, że nieważne. Tutaj mamy C355 Ursusa z turem, którym to taka nowy nabytek, taka przyczepka jakby na nawozy. Idźmy tutaj, tutaj mamy ten, czekajcie. Coś tu chyba, o, sąsiad, siema sąsiad. Sąsiad Krado.
Manko.
Siema.
Nie no.
No to ten, ja się z nim tu przedtem ugadywałem, że ja później od niego maszynę jakieś pożyczę. To chodźmy dalej, no to tutaj mam
Łańcuchami się związałeś.
rozsiewacz do nawozu, tylko że wapno nim było rozrzucane na filmie Seonika, który jest z nami na Discordzie, ale teraz montuję właśnie ten film. No to tutaj mamy jeszcze pozostałe jakieś worki. Przetrząsarka, oj, ona to już ma bardzo dużo lat. Tutaj taka fajna zgrabiarka, to niedawno zakupiona. Taki tutaj, ten tutaj taki siewnik, to chyba Polonez, czy tam, nie pamiętam jak to się nazywało.
Albo odnowiona. Bardziej odnowiona.
Prasa Sipma, to się nie da otworzyć, musimy niestety tędy pójść. Chodź tu przez...
A mi się tak nie chce.
O, jeszcze tu, to kurde mój Bizon 50.
Idą.
Czekajcie, wsiądę.
Franek.
No.
Mam złą wiadomość.
Jaką?
Trzeba jeszcze raz nagrywać.
To później nagramy coś, nie? No to tutaj mam krowy, których nie widać, ale mam.
To samo będzie trzeba.
Unie!
Konie mamy, to Ksawery później będzie jeździł normalnie. Tutaj...
Aje, baby.
Ale później musisz je do tej obory, do tej zagrody.
Ja zostawię go na zapleczu, nie bój się.
Nie, nie, bo wtedy ja go zgubię. Tutaj mamy taką przyczepę, to jest chyba D3, D50 albo D55, nie pamiętam.
To sprintuj, głupi koniu.
Tutaj takie mamy na wodę.
A, Franek.
No.
Nara.
Tutaj mamy płytę na obornik oraz pług trzyskibowy. I tutaj taki ten, tutaj takie na wodę.
Ten twój kuń jest fajny.
I ten, i taką tutaj kosiareczkę.
Mogę poza farmę wyjechać.
Ty, ale weź mi tu później ten. Weź mi, weź.
Ej, ja tym koniem nie mogę poza farmę wyjechać. Nie, dobra, mogę.
Możesz, możesz. Ale weź później mi wróć do zagrody, okej?
Dobra.
No to my tutaj sobie pojedziemy dzisiaj ciapkiem agregatować.
Przelecę się po kruś.
Okej.
Ciekawe, czy on to... A ja z niego wysiądę i zobaczę, czy on zniknie, czy nie zniknie.
Patrz, ciapek da radę. Nie, on będzie stał jakby.
Zobaczę. Ale skacze, urwis.
No dzisiaj będzie szalona akcja Ursusem C330.
No, on tutaj zostaje. Zostań kuniku. Nie no, żart.
Dobra, my sobie jedziemy na pole.
Do konia te maszyny. Będziesz swoim koniem tak.
Chyba nie ma takiego moda jeszcze, wiesz? A fajnie jakby wyszedł.
Możliwe, że dodadzą. Ale no fajnie było, tak koniem po polu pyrkać.
No, na przykład wóz do konia, nie? Albo pług.
No.
Jezu, kierunkowskazu nie włączyłem. Dobra, zobaczmy, jak to tu iść będzie.
Gdzie ty jesteś?
Mam nadzieję, że dobrze. Nie no, Ciapek daje radę sobie z tym kultywatorem.
Ty jesteś na polu.
A ty, sąsiad, masz tam jakiś kultywator?
No czekaj, muszę zobaczyć, jaki ty masz.
Chyba brony masz, nie?
Tak, ja mam brony
To weź może przyjedź tu jakimś słabszym ciągnikiem mi pomóż. On chyba 60.
60 bez dachu. No 30 bez dachu.
Też można 30, no. Dwie 30 w polu.
Dobra, czekaj, tylko lecę do ciebie na ten. Na pole.
Ciapek daje radę. Oj, teraz pod górkę to trochę ciężko ma, ale dobra. 60 nie chciałem, bo 60 to tam dzisiaj już trochę nalatała sobie, jak rozrzucaliśmy wapno.
Galopuję, kurczę, po twoich polach.
Okej. A i pola, dobrze mi przypomniałeś, pola, które mam, to pole numer 17, 13, tutaj to jest gospa i dom. A jeszcze mam tutaj dwa.
I zrób parkury dla swoich koni.
Nie wiem, czy jest taki mod, ale chyba jest. Bo ja miałem...
Ale chodzi, że normalnie, zwyczajnie postawisz jakiś...
Jezu, 30 na dwóch kołach.
Ej, dawaj, przeskoczę twoją 30.
Dawaj. Nie, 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 nie rób tego. Nie chcę mieć konia. Oje. Dobra, weź nim wrócisz do zagrody, proszę. Ja nie chcę tu zaraz weterynarza wzywać.
<laughs> Nie bój się, jest w dobrych rękach.
<laughs>
Jakby co, idę do siebie nim, bo muszę go umyć.
Okej. Nie, no a nie możesz go chyba tak, musisz w oborze.
Ale on się obłocił normalnie.
A musisz go, możesz go tylko w tej myć.
On jest w błotach.
W oborze, znaczy w tej zagrodzie.
Ej, idę zobaczyć.
Dobra, tutaj widzowie, jeśli film się wam <laughs> spodoba.
Też sobie konie kupię.
Jeśli film się wam spodoba, to zostawcie łapkę w górę.
Też sobie konie.
Sorry, że wczoraj nie było filmu, ale no... Po prostu ogarnialiśmy tutaj.
Auto mnie trzepnęło! Auto trzepnęło kunia twojego. Nie bój się.
Sawery, no bo będziesz musiał jakieś odszkodowanie płacić, lepiej nie.
Nie bój się <laughs> znowu. Jakbyś zobaczył, jak to wygląda.
Dajcie. O Jezu, 30 na dwóch kołach. No, czekajcie, chłop pojedzie, dobra.
Ty, ten kuń chyba chce się napić, bo już ledwo co biegnie.
Nie, to tam go ten, daj go do zagrody i ciapkiem tu przyjedź z dronami do nim pomożesz.
Właśnie jadę po drodze. <laughs> Jadę.
Ale nie moim koniem, bo ja później będę musiał wracać.
Na mojej farmie. Nie bój się.
Kurde.
Nie bój się, zamknę go w stodole na chwilę. On wytrzyma jeden dzień.
No kolejne auto chce mnie trzepnąć.
Czekaj, ja sprawdzę, jak tam moje krówki. Nawet dobrze.
Chyba też będę sobie konie kupywał, ale muszę mały ten. Bardzo małą oborę kupić dla koni.
To jest najmniejsza, jak coś.
Bo ja, dlatego, że ja nie mam dużo miejsca już na farmie.
Konie, szczerze widzowie, to jest bardziej taka zajawka. Ona nie jest dla hajsu czy coś, nie? Tylko to jest taka zajawka.
Na biegi.
No takie, że wiesz, to...
Konne.
Znaczy można z tego jakieś pieniądze mieć, bo jednak no jak się można konia sprzedać i wtedy się ma hajs. Ale
Ja ci...
ja szczerze bardziej wolę zostawiać sobie te konie, bo to jest takie fajne, ma się wtedy co robić w tym farmingu. A w 19 to ja chyba nigdy jeszcze konia nie miałem, nie wiem.
No i się nie nudzisz. Ja miałem raz.
Ja chcę się pobawić z tymi końmi trochę. Dobra.
Wiesz, jak się konie myje?
Jak tam odcinek?
No dobrze.
Olek, bo ja się koniem myję, ja konia myję.
Jak skończycie, to robimy u mnie jeszcze raz.
Okej, dobrze. Będzie lepiej montujesz.
Olek, chodź do mnie. Olek, chodź do mnie do pokoju.
Mogę teraz.
Ale chodź, zobaczysz konia go ten.
Że właśnie zdradziłeś RODO Sonika na filmie.
No i co?
Ale każdy wiedział o jego RODO.
No dobra, trudno. No to my tu sobie jedziemy.
Będę galopował.
Ciapek daje radę, ale tak ciężko trochę mu idzie.
Pędzę do ciebie, Franciszek.
Okej. Nie, może nawet dwa pola jeszcze dzisiaj zdążymy obrobić, co? Bo ja mam jeszcze takie drugie, mniejsze, ale dłuższe.
No. Franek. Franek.
No.
Ten koń, co nie? On wygląda, jakby mu się plecy łamały, gdybym ja go wjeżdżał.
No. <laughs>
No, on tak biegnie i mu się plecy tak zginają, tak.
O, Sonic wbija. No to chwilę sobie poczekamy. Nie wiem, czy będę cięcie robił, bo to i tak będzie błyskawiczne, to można sobie poczekać.
Jemu tak... Ej, paliłeś kiedyś gumę koniem?
Nie?
To ja teraz palę.
Ja. Nie, no nie.
Koń biegnie w miejscu.
Nie mów.
Ile mam czasu? 8 minut. Tylko nie mów, nie mów mi.
Nie. Tylko nie mów, nie
No Jezus,
Jest
mów mi.
ile ta synchronizacja?
możliwe, że twój koń zdechł.
Nie, właśnie ja też miałem synchronizację, co nie? Też mam.
Ton, gdzie ty jesteś? Nobek.
Dobra.
No dobra. Jak coś,
Gdzie ty jesteś? Ja
Dobra.
ja się tutaj nazywam Zenek Martyniuk.
chcę do ciebie koniem przyjechać.
Ja idę robić szybko klipy do odcinka, wy możecie sobie nagrywać, ja idę robić.
Ty jesteś na farmingu?
Okej. Dobra, to Ksawery, to ty tu jedziesz?
Jadę koniem. Muszę ci przecież go oddać do ten.
A, nie, ej, cześć, że ja mógł sobie wsiąść tak tabem do konia, jak jest poza oborą?
No?
A ja nie wiedziałem o tym.
Ale wolę nim... Ale on jest cały brudny.
Dobra.
Jeszcze kałuży brakuje.
To jego się da wyczyścić, o siema. Fajnie, że mi u niego nabijasz ten. Jak to się nazywa?
Śmierć?
Nie.
Brud?
Bo to jemu trzeba codziennie nabić 100% tego, sprawności fizycznej, o. Każdemu trzeba.
A.
Ale ja wolę, żebyś mi pomógł ciapkiem.
No to idę się jeszcze jeden przejechać. Idę się jeszcze jeden przejechać.
Ja mam C330M, ale Ksawery ma C330 zwykłego. To weź jedź tym ciapkiem, będzie fajnie.
Czekaj, nabiję ci jeszcze jednemu takiemu ładnemu nabijam.
Patrzcie widzowie, jak ciapek na dwa koła staje, no. Piękny widok.
Nie, dawaj to. Gdzie ty stajesz na dwóch? Dawaj na dwóch koła.
Wracaj nim. Wracaj nim, bo zaraz ci uprawnienia zabiorę.
Dobra. Dobra.
Nie rób tego. Nie, no nie.
<laughs> Jaki fikołek to był piękny.
Dobra, weź już się ogarnij.
Dobra. Przedtem trzy auta go przejechały, co nie?
Te moje konie już są dydami normalnie. <laughs>
Ale on pali gumę, to dobrze, ten koń pali gumę, co nie?
Na betonie normalnie.
Bardziej bym powiedział, że na brudzie, ale dobra.
Już wracasz nim?
Dobra. No, wracam, już muszę stać.
To jedź tym ciapkiem, bo ty trochę drogi masz.
Jak pojadę drogą na skróty, to nie mam.
O, tutaj właśnie Sonic jedzie z tym, z tirem.
Leon!
Do klipów.
Do klipów dokładnie.
Hej, Franek, muszę coś zrobić.
Ten link do Seona kanału będziecie mieli w opisie.
Leon, zatrzymaj się! Kluczyki muszę oddać od konia. Ten koń się Nie, on się nie odpala akurat.
Co?
<laughs> Leon! Czekaj.
Ach.
Czekaj, braciszku.
Mi traktor postawił tak jakoś tak.
Bo chciałem ci ten, nie? Chciałem ci a bo dobra, po filmie ci powiem.
Bo to teraz to będzie rozładunek wapna i odcinek będzie, wiesz, żeby nie chcę mi się już jakby jechać, więc jakby będzie u mnie wszystko się działo, co nie?
Okej.
Kupię jakiś fajny ten, mam 60.
No, no.
Jadłem Frankowi konia.
Weź go już daj na miejsce, bo mi się nie chce później tymi końmi wracać, nie?
A weź Frankowi oddaj na miejsce, ja muszę tym. I tepać się do swojego ciągnika bez łapy.
Ale nie, no bo Ksawery wrócił za jakiś czas, nie?
Franek wziął go.
Co?
Olek go wziął.
A, Olek, weź nim daj na miejsce, bo on dopiero.
Ale ten ciapek, kurczę, nie ciapek, ale ten te
Ty, bo ja to już kończę, a ty nawet tu nie przyjechałeś jeszcze, kurde.
30 strasznie wolno się odpala po prostu.
Moja również, ale moja za to jest mega demonem prędkości. Aż 33 na godzinę jeździ.
Moja? Moja jeździ 12 do tyłu.
Aha. Moja normalnie Władimirec da się 22 do tyłu jechać.
A do przodu 28. No tutaj masz lepszą.
No.
Właśnie do ciebie jadę nią.
Czemu nie mówiłem?
Dobra, to już ostatni przejazd robię.
Jest możliwość, Franek, że długo będę jechał.
Ostatni przejazd robię.
Dlatego, że ona bardzo wolno jedzie.
Znaczy może przedostatni, bo tu jeszcze sobie tak zrobimy, dobra. Jeszcze i tak będę musiał wracać.
Franek! Wiesz, jak możesz parkury robić dla koni?
Dobra, to później mi, po filmie mi powiesz.
Płoty! Bo one bardziej przez płoty muszą przeskakiwać.
Po filmie mi powiesz, okej? Teraz ciapkiem jedź.
Jadę i to 2 godziny będę jechał, albo godzinę. Jak na razie to jedzie 1 godzinę.
Dobra, ty tu poczekasz, jak dojedziesz, a ja już gdzieś indziej będę ten. Ojeny, jak na dwóch kołach mi staje. No to i pojedziemy na drugie pole. Jeszcze tutaj tylko nawieź i jest gotowe do siewu, ale ja teraz nie będę siał, bo przecież teraz jest grudzień.
Jakby coś, co nie? A te pole... Franek. Zima.
A ja będę na tych dwóch polach sorgo siał. Będę miał dwa pola jęczmienia i dwa sorgo.
Franek. Franek.
Co?
Powiedz mi, że na to pole, co teraz będziemy jechać, jest bardzo blisko sklepu.
No. No nawet.
Bo ja muszę tam pojechać.
Okej.
Bo ja muszę tam pojechać, bo tam jest moja maszyna w sklepie.
Okej. A czemu ty tych bron nie brałeś do ciapka?
Wziąłem coś innego. Czyli brony.
Siema. O, to czekaj, czekaj, weź tu się zatrzymaj. Tak trochę do tyłu podjedź. Czekaj, pokaż mi to. Pokaż mi tego ciapka.
Okej.
A daj mi ten, daj mi uprawnienia.
Trudno się z niego wysiada.
Daj mi uprawnienia.
Okej, Franek, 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 tu jesteś. Zenek Martyniuk, jak ci w ten... Zablokuj, zgłoś,
Nie, to pod wykonawcę dajesz, jak klikasz jakby w gospodarkę tam trochę wyżej.
zaloguj. Barman, czy ty mi się zwaliłeś? Co?
Tam dajesz trochę wyżej jakby nad tym trochę. Tak trochę nad tym jakby. Piszę na przykład Franek. Takie jak gospodarstwo, nie?
To, a, czekaj, przelej pieniądze, nie?
Czekajcie, tak może fajnie? Nie.
Masz chyba uprawnienia.
Nie, o dobra, mam. Ja tu może jakąś fajną tą zrobię. Miniaturkę, nie? Weź wsiądź do ciapka.
Chociaż mój ciapek tak nie ten. Nie robi jak twój, że jedzie do ten. Tyłem polami. Ja mam innego, ty masz innego, każdy ma innego.
Okej.
Czekaj, może bardziej... Dobra, jedna z opcji. Dawaj, jedź za mną.
A wiedziałeś o tym, że ja mam inną oponę od twoich?
Czekaj.
Bo ja mam takie specjalne, to nasz Ursus ma.
Okej.
Nasza 60.
Który szybszy, kurde?
No. A mój ciapek jest obciążony, on już jest stary, w końcu długo go używałem.
Mój szybszy chyba. Mój też jest obciążony.
Ciapek to nie.
Masz trochę większą maszynę chyba.
Jak pierwszy raz go kupiłem, ja go kupiłem używanego, Franek.
Aha.
I tam chłop mówił, że miał parę zerwań, wiesz,
No, mój to ma ten, mój ma...
tego, zerwań paska.
Mój to jest fabrykowy normalnie, z fabryki wyszedł, kupiłem.
Mój jest używany, mało kosztował, co nie? I miał parę zerwań paska, dlatego że no tak silnik.
Jedziemy? Ty, ale w którą ty stroną jedziesz, panie kierowca? Bo ja nawet nie pamiętam, gdzie to pole jest.
Ja pijany wcale nie byłem.
A, my w złą stronę jedziemy.
Ja wcale pijany nie
W złą stronę jedziemy. Ale w którą stroną jedziesz, panie kierowca? Ja nawet nie pamiętam.
byłem. Oj, oj, oj. Franek, mogłeś powiedzieć chociaż, że jedziemy jakoś złą stroną, nie?
XD. Nie, bo ja właśnie nie zauważyłem. To jest w tą? Chyba tutaj, tak, tu i tak. Dobra. Wiemy, w którędy. To ja na ciebie zaczekam.
Mhm.
I zjadę jakoś na pobocze. Tak.
Musisz zjeżdżać, bo te auta i tak będą trąbić. Można środkiem jechać.
Nie, nie, jedź prawą, żeby było realniej.
Ja jadę realnie, jakby co. <laughs>
Czekaj, bo tu samochód jedzie, nie chcę w niego pieprznąć.
Nie, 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 nie.
Co ty robisz?
Kierownica mi odleciała. Franek.
Jezus!
Franek, patrz.
Co jest? Nie no, podniosło mnie.
Franek, ratuj.
Co ty robisz?
Ratuj, Franek.
Podniosło mi przód i ten, i mnie wywaliło.
Dlatego, że auto w ciebie trzepnęło.
No nie, no bo ja w nie wjechałem, że mi przód podniosło. Dobra, ja zaczekam tu na ciebie.
We mnie wjechało auto. Jak we mnie wjechało auto, uderzyłem w znak drogowy. Znak się nie połamał, a ja się połamałem.
He.
Co on tu tak robi?
A tutaj piękny ciągnik tego, Seonika.
Twój ciapek. Jak to twój ciapek tak robi, to ja go zaraz wywalę.
Czemu on mi skręca? Co jest?
Mój aż tak nie robi.
Czekaj, nie, bo mój nie ma...
Skręcacie?
<laughs> Mój nie ma obciążników na przodzie, o Jezus.
A Olek oddał ci konia?
Nie wiem.
Ach, tak.
Pewnie tak. Później zobaczę to wszystko za chwilę. Teraz w prawo skręć.
Czekaj, muszę coś zrobić szybko.
Okej. Tędy nie dojadę. Nie, chyba.
Nie, dojedziemy. To jedziemy obok Gospel Sonika.
Jest! Zaklepałem te pole! Pole, które szukałem.
Które? A, 80.
80.
Dobra, to jedź za mną jedź.
Dlatego, że to jest idealny teren. Ej, to jest idealny, idealny teren na trenowanie moich koni, które kupię.
Okej.
Mam zamiar. Jedź szybciej, bo ja teraz sobie automat włączyłem.
Nie, ja wolę wolniej jechać, bo ten... Bo mnie nosi strasznie.
Ej, sam se on mówi, ej, sam se on mówi, co nie? Że nie możemy używać dużych ciągników, a patrz na to. Jakim bydlem tu przyjechał.
A jak to on ma duże? On nie ma bydlaków. On ma, nie wiem.
A ten tir?
Tylko on tu trochę gra po prostu.
A ten tir?
Tutaj przejedziemy sobie przez Gospo Sonika, ale myślałem, że się nie stanie.
Ja też trochę gram. A Franek, nie mogę ten, na twoim polu jechać. Chyba.
A gdzie ty jesteś? Ciebie nie ma.
No twoje pole 93.
To jest pole 59.
A 93 to kogo jest?
To jest Sonika.
Kto to kurczę włącza?
Nie wiem. Te krowy tak robią.
Nie gadaj, że te krowy są takie zryte.
Krowy tak robią. Się wieczór nam robi.
Jezu.
Widzowie.
Ja idę je zabić, kurczę. Szkoda, że krowy nie można jeszcze ujeżdżać.
Jedziesz za mną? Czy zaraz się zgubisz?
Czekaj, bo krowę ujeżdżam.
Nie, to w tą stronę. Chyba.
Szkoda, że krów nie da rady ujeżdżać, co nie, Franek?
Jedziesz?
Ja znalazłem swoją drogę na skróty.
Ja pierdzielę. Ja ciebie. Jak coś on pijany jest.
<laughs> Siema.
Ty, ale weź uważaj. Dobra, jedź prawą stroną, żeby było realnie.
A? Jak tu auta nie jeżdżą, więc to nie jest droga taka tam. To nie jest w ogóle droga.
Bo ja cię doganiam. Nie, to jest normalna droga.
To jest inna droga.
Jezu. Dobra, nie, ja lepiej zwolnię. Jak coś, to będzie pole po prawo takie. Trochę mniejsze.
Wiem. 59 masz tam tutaj. No to o.
Tak.
10 sekund my to skończymy.
No nie sądzę, bo jest trochę długie, ale dobra. Co ty robisz? A, dobra, Seonik tu wszedł, dobra.
Wiecie?
Ty, bo ty skręciłeś tu!
Co?
Kopie! Czemu ty tu pracownika jakiegoś wynajmujesz? Ty to sam rób.
Nie. Skąd, że nie?
Heee, zabawny.
Ale go garnij downa.
To garnij downa, frajerze jebany.
W przeciwieństwie do ciebie, on tego nie ma.
Franek.
Dobra, robisz tam? Dobra, robisz tam.
Rób, jak robisz, to rób.
Tam nie wiem, ale mój ciapek jest...
Czekaj, zobaczę.
Mój ciapek, Franek.
22 minuty. Dobra, skończymy i mogę tam.
Mój ciapek jest tak szybki na tym polu, on tak szybko jedzie. Ja to wyczuwam wiatr w włosach.
Wiem. Bo to jest dobry ciapek, nie to co twój.
Wyczuwam nawet spaleniznę, chyba się przegrzał pasek.
To może bardziej tak. Weź zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Właśnie nie to, co twój dziewczynko ruda. Pofikasz?
Czekaj, bo mi się pasek przegrzał.
Dobra. Co?
Pasek mi się hamulcowy przegrzał.
Co?
Grzał się mózg.
Pasek, co mówiłem ci, że on był używany, co wiele razy się przegrzewał.
Jaki pasek hamulcowy?
Pasek taki w silniku.
Nie no, widzowie, beka na odcinku, beka.
Zamknij się, Franek. Ja próbuję naprawić pasek, bo mi się rozerwie, a nowego nie chcę mi się kupywać.
Co? Ale nie ma czegoś takiego jak pasek hamulcowy.
Dobra, ale mówiłem, że jest pasek, to jest pasek, kurczę. Pasek mi się rozerwał, ale już przykleiłem go. Super glue. Super glue pomaga. Ile jeszcze pól robimy?
To jest ostatnie było.
Ej, to nareszcie ten.
No i czyli już kończycie, to?
No, już kończymy.
Ja nie mogę, ale kończyć, bo ja szukam jakiegoś małego pola jeszcze.
Dobra, dziewczynka.
Muszę mieć pole blisko swojej farmy.
Dobra, widzowie, tutaj pięknie nasz ciapek sobie radzi.
Czekajcie chwilę.
Ksawery, chodź, to się pożegnasz na filmie.
Czekaj, bo ja szukam swojego teraz.
Jezu, kultywator mi się podniósł.
Franek, znalazłem sobie ten. Dobra, jestem pijany, to w końcu mogę tak jechać.
Dobra, chodź, się pożegnasz.
No jadę właśnie, jadę 1 na godzinę.
Nie no, tepnij się do mojego ciapka i to będzie koniec. No to będzie na tyle z tego filmu.
Nara.
My się z wami żegnamy.
Nara, nara.
Do zobaczenia i cześć.